Jak debata to tylko w Republice. W dobie prezydenckiej walki na mieszkania to nasz Dom Wolnego Słowa da w piątek dach nad głową racjonalnym argumentom. Nie ma co wyważać otwartych drzwi. Do nas wstęp ma każdy. Ekspres Plus, Rafał Patyra. Zapraszamy.
Rafał Trzaskowski wskazał źródło wycieku informacji o mieszkaniu Karola Nawrockiego, informuje Niezależna. W wywiadzie radiowym zdradził, że nie chodziło o oświadczenie majątkowe, a o ankietę poświadczenia bezpieczeństwa wypełnianą dla A B W. Prezes firmy InPost Rafał Brzoska będzie pierwszym ekspertem, który zada pytanie podczas debaty prezydenckiej w Republice. Nasi widzowie zobaczą wszystko już w ten piątek, dziewiątego maja. Dwóch mieszkańców Suwałk zostało zatrzymanych przez policję za kradzież paliwa ze stacji benzynowych. Okradali nawet maszyny budowlane stojące przy drogach. Wpadli mimo specjalnych zabezpieczeń. Jaki ojciec, taki syn. Udowodnili to jeden z najlepszych piłkarzy świata Cristiano Ronaldo i jego potomek Cristiano dos Santos. Junior został właśnie powołany do portugalskiej kadry do lat piętnastu.
Reżim Donalda Tuska za wszelką cenę próbuje odwrócić losy prezydenckiego wyścigu. Na ostatniej prostej kampanii do gry wkroczyły służby specjalne. Cel mają jeden – zniszczyć wizerunek Karola Nawrockiego. Niespodziewane kłopoty może mieć jednak Rafał Trzaskowski. Prawo i Sprawiedliwość ujawniło, że Trzaskowski nie uzyskał poświadczenia bezpieczeństwa od A B W. To standardowa procedura, z którą inni politycy problemów zwykle nie miewają. Dlaczego w tym przypadku jest inaczej?
Już nikt nie ma wątpliwości. Do sztabu Rafała Trzaskowskiego dołączyły służby specjalne. Wszystko przy spadających notowaniach wiceprzewodniczącego P O. A to nie koniec kłopotów zastępcy Donalda Tuska.
Czy prawdą jest, że Rafał Trzaskowski swojego czasu nie uzyskał poświadczenia bezpieczeństwa od służb, mimo że składał taką ankietę?
Platforma Obywatelska atakuje Karola Nawrockiego za jego mieszkanie, ale sam Rafał Trzaskowski zdradził, że informacje o nim pochodzą z niejawnego postępowania A B W, gdy obywatelski kandydat otrzymywał certyfikat dostępu do informacji ściśle tajnych Unii Europejskiej.
Pisowskie służby, bo to za PiSu, przypominam, Nawrocki był prześwietlany i wypełniał tę ankietę.
Wątpliwości wokół tej sprawy mają dzisiaj ci, którzy nie potrafią sobie wyobrazić, nie potrafią zrozumieć tego, że można pomagać w sposób bezinteresowny.
Republika ujawniła, że nieformalny sztab wyborczy Rafała Trzaskowskiego, złożony ze służb specjalnych, znajduje się przy ulicy Kieleckiej trzydzieści dwa w Warszawie. Całą akcją mają koordynować pułkownicy A B W.
Agencja zapowiedziała, że będzie pozywać tych wszystkich, którzy po prostu oczerniają i insynuują. Oskarżenia są absolutnie absurdalne. Ani Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ani żadna inna służba specjalna nie ingeruje, nie uczestniczy w sprawach kampanii wyborczej.
O tym, że jest dokładnie na odwrót, pisał profesor Sławomir Cenckiewicz.
W służbach, zwłaszcza A B W, praca nad Nawrockim ruszyła pełną parą. Przygotowują prowokację dotyczącą spraw majątkowych, którą sprzedadzą medialnie jako śledztwo wspólnego zespołu śledczego dziennikarzy X Y. A w rzeczywistości będzie ona jedynie wykorzystaniem ustaleń i wyjaśnień zawartych w teczce postępowania sprawdzającego. To modus operandi tej ekipy zastosowany także wobec ambasadora Szatkowskiego czy mnie osobiście i tę matrycę powielą.
Jutro manifestacja w obronie profesora Sławomira Cenckiewicza, który ma usłyszeć zarzuty w sprawie tak zwanej linii zdrady Tuska. Początek o dziewiątej przed prokuraturą przy ulicy Nowowiejskiej w Warszawie. Organizatorem jest Klub Gazety Polskiej.
Wielkimi krokami zbliża się kolejna debata prezydencka organizowana przez Republikę. Tym razem przyjmie ona zupełnie nową formułę. Kandydaci zmierzą się nie tylko ze sobą. Będą musieli także stawić czoła pytaniom ekspertów, nie byle jakich.
Ta debata może zaważyć o wyniku wyborów prezydenckich. Pierwszym z ekspertów zadających pytanie kandydatom będzie Rafał Brzoska, prezes firmy InPost.
Będzie pytał o te decyzje władzy, które przekładają się bezpośrednio na zamożność, portfele Polaków, dobrobyt polskich rodzin. Także no, jestem bardzo ciekaw i pytania, i jak sobie kandydaci poradzą z odpowiedzią na nie.
W kolejnych dniach ujawnimy nazwiska kolejnych ekspertów. Debata prezydencka w Republice już w piątek, dziewiątego maja o dwudziestej.
Jechał skuterem po bandzie. Obywatel Rosji tak się rozpędził w centrum Warszawy, że z impetem pobił i okradł pieszego. Do ataku doszło miesiąc temu, ale finał tej jazdy bez trzymanki poznaliśmy teraz. Stołeczni funkcjonariusze namierzyli i zatrzymali sprawcę. I kto mówił, nas nie dogoniat?
Do zdarzenia doszło na początku kwietnia przy ulicy Chmielnej. Policjanci zostali powiadomieni o ataku na dwudziestojednolatka. Mężczyzna w ciężkim stanie trafił do szpitala. Jednak dzięki nagraniom i świadkom ustalono, że napastnik porusza się charakterystycznym skuterem. Teraz udało się go zatrzymać dzięki czujnemu oku jednemu z policjantów po służbie. Rozpoznał on poruszający się ulicami stolicy skuter sprawcy. Wspólnie z umundurowanymi policjantami skontrolowali kierującego. Okazało się, że to właśnie poszukiwany Rosjanin. Mężczyzna został zatrzymany i trafił do aresztu. Grozi mu do piętnastu lat więzienia. Nieuczciwość nie popłaca. Dwaj mężczyźni z Suwałk byli przekonani, że bezkarność zapewnią im kominiarki i kradzione tablice rejestracyjne. Przy ich użyciu kradli paliwo, a jednak zostali zatrzymani przez kryminalnych. Okazało się, że łącznie ukradli blisko dwa tysiące litrów paliwa o wartości jedenastu tysięcy złotych. Podejrzani trafili do policyjnego aresztu. Zostali tymczasowo aresztowani. Grozi im po pięć lat więzienia.
Tak czasami bywa, że ci, którzy pomagają na co dzień, także proszą o pomoc. Tak jest w przypadku strażaków z podlaskiego O S P Klewianka. To oni pierwsi rzucili się do akcji gaśniczej w Biebrzańskim Parku Narodowym. Wyruszyli z tym, co mieli, a był to stary, ponad trzydziestoletni wóz ratowniczo-gaśniczy. Niestety podczas tej akcji uległ awarii. Naprawa jest nieopłacalna, dlatego strażacy utworzyli zbiórkę na portalu pomagam kropka p l na nowy wóz strażacki. Druhowie z O S P Klewianka potrzebują sto tysięcy złotych na nowy wóz, bo dziś nie mają żadnego.
Kto chce wiedzieć, co nam w duszy gra, musi oglądać Plusa do samego końca. Czujne ucho wyłowi dźwięki Chopina. Genialny kompozytor wciąż ma wielu naśladowców, rekordowo wielu. Szczegóły za chwilę. Gramy dalej.
stu trzydziestu trzech kardynałów zebrało się w Watykanie, aby wskazać następcę Franciszka. Wieczorem nad Kaplicą Sykstyńską pojawi się pierwszy dym, który zakomunikuje wiernym, czy wybrano nowego papieża. Tegoroczne pożary w Los Angeles trawiły wszystko na swojej drodze, w tym olimpijski dobytek pływaka Gary'ego Halla juniora Sportowiec stracił w ogniu swoje medale. Teraz wręczono mu ich repliki. Nasz reporter Mateusz Nowak nieraz udowodnił, że nie boi się żadnych aktywności, nawet e-aktywności. W Ekspresie Plus wejdzie do wirtualnego świata i sprawdzi, ile czasu spędzają w nim inni internauci.
Blisko godzinę temu uroczystym wejściem kardynałów elektorów do Kaplicy Sykstyńskiej rozpoczęło się konklawe. Na wybór dwieście sześćdziesiątego siódmego papieża czekają wierni na całym świecie, a biały dym może pojawić się jeszcze dziś, choć na razie, co podglądamy, jeszcze się nie pojawił.
Konklawę, czyli zamknięte na klucz. Właśnie w takich warunkach odcięci od świata kardynałowie wybiorą nowego papieża. Czekają papieskie szaty, ale przede wszystkim tłumy wiernych na całym świecie wpatrują się w plac Świętego Piotra.
Wszystko w rękach Ducha Świętego, ale Watykan już jest przygotowany na wybór papieża. Proszę zobaczyć ten pięknie przystrojony balkon. To właśnie tam za kilka godzin, być może za kilka dni, pojawi się nowo wybrany papież.
Być może jeszcze dziś około dziewiętnastej świat powita nowego Ojca Świętego. Czarny dym oznaczać będzie dalszą naradę. Biały – nowy rozdział w historii Kościoła. Warto śledzić wydarzenia z Watykanu na antenie Republiki. Król Karol trzeci i królowa Kamila świętują drugą rocznicę koronacji po królewsku. W londyńskiej Galerii Narodowej odsłonili swoje najnowsze portrety. Król został uwieczniony w mundurze marynarki wojennej z koroną umieszczoną na stoliku. Królowa w koronacyjnej sukni na neutralnym tle. Jeden z malarzy zdradził, że monarcha pytany, czy podobają mu się portrety, odpowiedział, że są okej. Cóż, o gustach się nie dyskutuje, zwłaszcza królewskich.
Bez internetu dzisiaj ani rusz. I dlatego od dziesięciu już lat obchodzimy Europejski Dzień E-Aktywności Obywatelskiej. Termin nieco tajemniczy, ale Mateusz Nowak lubi każdy rodzaj aktywności. Dlatego zamiast mówić e tam, postarał się efektywnie w e-świat przeniknąć.
Z poważaniem Mateusz Nowak. Wyślij. Uff, kolejny mail. No ale cóż, taka ta pracowa rzeczywistość. A do tego jeszcze media społecznościowe, e-wnioski, e-bankowość. Uff, człowiek może się w tym e-świecie trochę zgubić. Bo też wciąga on bardzo mocno i wbrew pozorom nie tylko młodych. Starsi też surfują po sieci aż miło.
W sprawach prywatnych około półtorej godziny dziennie.
Dziennie, a w pracy?
A w pracy sześć godzin.
To czyli tak w sumie to z osiem dziennie.
<laughs> No tak, ale <laughs>
Co zrobi? Do czego pan internetu używa?
Do zabijania czasu.
Czyli media społecznościowe, jakieś gry?
Tak.
Czyli rozrywka. Ale przecież ta nasza e-aktywność może być całkiem produktywna.
Głównie do nauki, do kupna czegoś, zainwestowania w coś.
Czyli w ogóle media społecznościowe i takie błahe sprawy to nie tylko do rozwoju.
Tak jest.
Wszystkie aplikacje dotyczące mojej pracy, wszystkie aplikacje dotyczące bankowości, każdy musi mieć e, konto bankowe.
Teoretycznie tak, ale znam takich, co nie mają. Początki internetu to rok sześćdziesiąty dziewiąty i sieć zwana ARPANET, która połączyła komputery Uniwersytetu w Los Angeles. Wtedy też wysłano pierwszego maila. Teraz to już cuda niewidy w tych internetach można znaleźć. Ostatnio popularny staje się czat G P T, który ponoć zna odpowiedź na każde pytanie. No to najpierw pytanie, na które odpowiedź i my znamy. Rozwiązanie dostajemy po kilku sekundach. Tak, czat G P T też docenia Ekspres Republiki. A może by tak... O proszę. I jeszcze pyta na dole, czy wiadomość powinna być bardziej swobodna czy formalna. Skubany, dobry jest. W końcu to e-ekspert. Internet to jednak dopiero daje możliwości.
z pewnymi znajomymi spoza Warszawy to wykorzystujemy Fejsa czy, czy, czy inne tam środki komunikacji internetowej, żeby od czasu do czasu wymienić poglądy albo, albo zdjęcia po prostu z wakacji.
Ważne jednak, żeby mieć się czym wymieniać, dlatego warto wylogować się do życia. Podobno w realu też jest ciekawie.
Galaktyka dźwięków w połączeniu z nutą klasyki filmów fantasy. Wszystko to gwarantuje piętnasty Międzynarodowy Festiwal Muzyczny N D I Sopot Classic. Tegoroczna edycja odbywa się pod hasłem Kosmos, no i zapowiada się rzeczywiście odlotowo.
Opera Leśna w Sopocie zaprasza od dwudziestego czwartego czerwca. W programie festiwalu nie mogło zabraknąć Odysei Kosmicznej z utworami Johna Williamsa. Będą również muzyczne aranżacje utworów znanych z Gwiezdnych Wojen i Harry'ego Pottera. Podczas Kosmicznego Festiwalu Dźwięków zaprezentuje się światowej sławy południowo-koreański tenor Seo Kyung Baek. To co? Kurs Sopot? Zapraszamy do piwnicy, ale spokojnie, nie czyha tam bazyliszek. To niezwykła wystawa Pan Tadeusz Historia w druku. Ekspozycja w Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego w Pruszkowie pod Warszawą prezentuje wyjątkowe wydania Epopei Narodowej z kolekcji znanego językoznawcy profesora Jerzego Bralczyka. Najstarsze egzemplarze pochodzą z dziewiętnastego wieku, ale są także tłumaczenia pana Tadeusza na inne języki, na przykład japoński. Czy w tym przekładzie Telimenę również oblazły mrówki? Najlepiej sprawdzić samemu. Wystawa potrwa do czternastego maja. Muzyka Chopina zawsze w modzie. Kompozycje polskiego pianisty mimo upływu lat cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Skąd to wiemy? Po liczbie zgłoszeń do dziewiętnastej edycji konkursu Chopinowskiego. W tym roku padł absolutny rekord. Chęć rywalizacji w muzycznym wyścigu zadeklarowało sześciuset czterdziestu dwóch pianistów z pięćdziesięciu czterech krajów świata. Przesłuchania odbywały się codziennie. Ostatecznie wyłoniono osiemdziesiąt pięć osób, w tym dużą grupę Polaków. Inauguracja konkursu odbędzie się drugiego października. Do usłyszenia jesienią.
Pogodo, weź ty się ogarnij. W kalendarzu maj, a za oknem chłód. No i niestety na ocieplenie nie ma co liczyć, choć słońca na szczęście będzie całkiem sporo. W piątek mieszkańcom Podlasia i Śląska mogą przydać się parasole. W pozostałych regionach padać nie powinno. Termometry pokażą od dziesięciu stopni na północnym wschodzie do szesnastu na Pomorzu wypas. Sobota deszczowa będzie na północnych i zachodnich krańcach. Pogodniej jedynie na Mazowszu i Podkarpaciu. Najchłodniej na południu kraju, tam zaledwie dziesięć jedenaście stopni. W niedzielę deszczu mniej, popada tylko na południowym wschodzie. Najwięcej słońca zaświeci na Mazowszu. Na termometrach najwyżej siedemnaście stopni. Tyle zanotujemy na południowym zachodzie. Cristiano Ronaldo znają wszyscy. To wciąż żywa legenda futbolu, która nie zamierza mówić pas. Portugalczyk mimo czterdziestu lat na karku wciąż daje radę na boisku. Zanim przejdzie na emeryturę, chce zrealizować jeszcze jeden cel i jest blisko. Bo jego syn rośnie, gra coraz lepiej i wspólny występ w kadrze nie jest już scenariuszem science fiction.
Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Cristiano Ronaldo junior kocha piłkę nożną i chce zostać kiedyś tak samo wielkim piłkarzem jak jego tata. Właśnie wykonał pierwszy poważny krok. Został oficjalnie powołany do reprezentacji Portugalii do lat piętnastu, co wywołało nie lada poruszenie w świecie sportu. Z narodową drużyną wystąpi w międzynarodowym turnieju w Chorwacji. Kariera Cristiano Ronaldo juniora rozwija się dynamicznie. Obecnie gra w młodzieżowej drużynie Al Nassr i w piętnastu spotkaniach strzelił osiem goli. Klubowe Mistrzostwa Świata zbliżają się wielkimi krokami. Będzie to historyczna edycja tego mundialu, bowiem udział w nim wezmą aż trzydzieści dwie drużyny. O tym, że będzie to spektakularna impreza, przekonany jest prezydent Stanów Zjednoczonych. Donald Trump na miesiąc przed turniejem gościł w Białym Domu prezydenta FIFA Gianniego Infantino. Jak obaj przekonują, wszystko jest już dopięte na ostatni guzik. Klubowe Mistrzostwa Świata rozpoczną się szesnastego czerwca i potrwają miesiąc. Wielokrotny mistrz olimpijski w pływaniu w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące cztery Gary Holt junior doczekał się replik swoich dziesięciu medali. Oryginały zostały zniszczone w niedawnym pożarze w Los Angeles. Pięćdziesięciolatek krążki odebrał z rąk byłego szefa M K O L Thomasa Bacha. On sam także pomaga poszkodowanym w tragedii. Wspomoże finansowo osoby, które straciły cały swój dobytek.
Nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie oficera. No, tak mówiono kiedyś. Dziś już wiemy, że przydaje się i chęć, i matura. Bo nigdy nie wiadomo, kiedy maturalna wiedza, na przykład z angielskiego, może nam się przydać.
Cosa eh, ti aspetti da questa esperienza con la nuova maglia dell'Udinese?
So what do you expect from Udinese?
Uh, we will say uh, what time we will tell.
Uh, I'm sorry?
Uh, we will say uh, what time we will tell.
Un modello, un mito a cui si ispira?
Who is your role model, your favorite um, goalkeeper?
<laughs> My uh, idol is Artur Boruc, is player in Fiorentina.
Il mio idolo è... My idol is?
Beh, abbiamo capito, Boruc, eh, Boruc, giusto la pronuncia, no? Boruc.
What do you think of Boruc?
<laughs> This is a very um, solid keeper.
È molto valido come portiere, molto bravo.
Uh, and I had uh, to imitate uh, what?
A zostawmy, to było dawno i nieprawda. Kiedyś polscy piłkarze języki mieli tylko w butach, a dzisiaj mają w małym palcu. No i w to nam graj. W maturalnej ławie zasiądzie także program Dzisiaj, a on wiedzę ma rozległą. Akurat swój egzamin dojrzałości przychodzi mu zdawać każdego dnia.
Brudna gra służb w kampanii prezydenckiej. Konklawę w Watykanie i oczekiwanie na biały dym. Brak reakcji rządu na narastający problem z imigrantami.
Dzisiaj rusza o dziewiętnastej. Danuta Holecka zaprasza, a Ekspres potwierdza, warto oglądać ten program. Być może do tego czasu już zobaczymy jakiś dym z tego oto kominka. Do widzenia.